Co to jest? O kurwa.
Remek nie chce się ze mną całować. Jeszcze nigdy się nie całowaliśmy. A Remek jest mega nieśmiały, ale my lubimy, wiecie, po angielsku.
Zalegają ci niepotrzebne skórki w eku? Wejdź na PIRATESWAP i wymień niepotrzebne skórki na coś fajnego. Z kodem BNG otrzymasz plus 35% do pierwszych trzech wpłat. Pozdro.
Wy lubicie seks analny, koleżanko. Wy lubicie seks analny. On się z tobą nie chce pocałować, bo śmierdzi ci z mordy. On śmierdzi ci z mordy, koleżanko. Powtarzam, śmierdzi ci z mordy. Dlatego Renek nie chce się z tobą pocałować, bo śmierdzi ci z mordy, koleżanko. Śmierdzi ci, koleżanko, z mordy. Dlatego Remek, ten kolega nie chce się z tobą pocałować, bo śmierdzi ci z mordy. Z mordy ci śmierdzi. Dlatego się z tobą nie chce pocałować.
Ja pierdolę.
Remek nie chce się ze mną całować.
Bo śmierdzi ci rybą z mordy.
Jeszcze nigdy się nie całowaliśmy.
No nigdy się nie całowaliście, a jesteście razem. Zajebisty związek, zajebisty związek.
Jest taki debil.
Z północy zawiało, łoho, ho, ho,
A Remek jest mega nieśmiały, ale my
Elo.
Zajebisty związek.
majtki jej porwał.
lubimy całować.
Bo śmierdzi ci z mordy rybą, dlatego nie chcę całować.
Elo Amar.
Nie powtarzaj ci, koleżanko, na filmiku YouTube po 10 razy. Po prostu śmierdzi ci, koleżanko. Koleżanko, śmierdzi ci rybą z mordy.
<laughs> Nie powtarzaj na filmiku YouTube 10 razy, ma <laughs> zapetlonego TikToka. Ja pierdolę i sam gada, nie.
Dlatego Remek nie chce całować. Będziesz lampyciarą.
Jeszcze nigdy się nie całowaliśmy. A Remek jest mega nieśmiały, ale my lubimy, wiecie, po angielsku to było take the things
Ty lubisz, kurwa, seks analny, koleżanko. Jak wkłada ci wkłada ci butelkę, wiesz co.
Ja.
Nie będę dalej mówić, ona chyba wie, o co chodzi.
slow. Mieć wolne tempo.
A Remek reagował na to?
Nie spieszymy się. Znajdź dać buzi. No nie. Dobra, może jednak jest ok. No wiecie.
Nie dostałeś buzi, bo rybą ci śmierdzi z gęby. Nie dostałeś buzi, bo ci rybą z gęby śmierdzi. To co, że on dla ciebie tyle zrobił, jak się z tobą nie chce całować, jak się z tobą nie chce całować, bo śmierdzi ci z mordy rybą.
A co Kaczyk mówiła? Ale to jest kurwa debil, nie? Jestem ciekaw, ile razy to padło.
Ban 5. Za używanie groźby karalne, które mają pozbawić mnie życia, za to jebane kurwy już na zawsze dostaniecie ban 6. Zapisani na czacie na moim live JP Ryszard JP Aro za taki chamstwo jebane kurwy już na zawsze dostaniecie ban 7.
I ever have. He asked me to give you a message.
Ja pierdolę, najgorsze jest to, że ja robię tak samo, nie?
He asked me to give you a
Ale go zgięło!
Na zawsze dostaniecie ban 7.
I ever had.
No wiem.
He asked me to give you a message.
Siema, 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 siema.
Ja pierdolę, teraz miał jeszcze więcej tików. Dzięki, misiu.
Wrzucenie z energią.
One, have you done as I asked? Have you trained the boy?
Dobra, ja mam Jaspera w sobie.
Master Qui-Gon, how are you here?
I am here because you are here.
No, I don't understand. What is this place?
Unlike any other, a conduit through which the entire force of the universe flows.
Are we in danger?
This planet is both an amplifier and a magnet. Three are here who seek Skywalker. They, like me, believe him to be the chosen one.
O kurwa mać! Ale siekiera! Ja pierdolę!
Skywalker. They, like me, believe him to be the chosen one. They, like me,
Kurwa, jeszcze raz!
believe him to be the chosen one.
You were right. The Force within him is stronger than any known Jedi. I've trained him as well as I could, but he's still willful and balance eludes him.
Ja mam w sobie Jaspera, wiem.
If he is the chosen one, he will discover it here.
Ej, dobra! Ja pierdolę! Ja pierdolę! Ale kurwa goat!
Eludes him.
If he is the chosen one, he will discover it here.
And if not?
Then he must realize with his power, this is a very dangerous place.
Weź te pomidory, są się dobre.
No przecież dobre kupiłem.
A wczoraj!
Dzisiaj kupiłem.
Weź.
Świeżutki dzisiaj kupiłem.
Weź.
Ten wodoodporny dron kosztuje tylko 260 zł i może nagrywać kinowe filmy w jakości nawet 4K.
Ja pierdolę, ja to ustawiam na tapetę chyba na telefon, nie?
Tylko 260 zł. Ten wodoodporny dron kosztuje tylko 260 zł i może nagrywać kinowe filmy w jakości nawet 4K przez 6 godzin bez przerwy dzięki swojej super
Ten facet postanowił, że przez cały rok będzie oszczędzał tylko monety. Z wielkim zaangażowaniem je zbierał, aż w końcu nie oszczędził. Ale on
Ej, ja go tyle czasu oglądam, ja nie wiedziałem, że ma taki tik.
uważał, że zebrał więcej i maszyna go oszukała. Ten facet postanowił, że ten pies nigdy nie potrafił podróżować autem w klasyczny sposób. Jego ulubionym miejscem była przestrzeń przy przedniej szybie. Tam mógł się wygrzewać w słońcu i mieć właściciela zawsze w zasięgu wzroku, co dawało mu poczucie bezpieczeństwa i spokoju.
To nie tylko kamera, ale system bezpieczeństwa.
Ale siekiera!
Wystarczy powiesić i działa.
Nie wymaga połączenia internetowego ani kabla zasilającego.
O!
Wbudowany wysokowydajny akumulator i energia słoneczna, nagrywanie 4K Ultra HD. Nawet z odległości tysięcy kilometrów możesz wyraźnie zobaczyć ludzi.
O!
Hej, chłopczyku, chcesz zjeść lody? Weźmiesz różowe
Zrób mi ktoś profilowe z tego na Faceit, bez kitu, proszę was. Proszę was, najlepszy kadr.
lody czy czarne?
Hej, lodów. Wezmę różowe.
Rumek, dzięki suba.
Dobrze, w porządku. Proszę, weź różowe lody.
Brunejeca i Wiczo, dzięki suba.
Hej, chłopczyku, chcesz
<clears throat>
Ostrzejsze wydawały się te kabanosy. Jest to wersja spicy chicken, ale tak naprawdę były mało pikantne. Dałbym tutaj 2 na 7. No to teraz Lidl. Najpierw chciałem wziąć te chipsy, ale przy kasie dorwałem Lay'sy z lecz nie były one najostrzejsze względem ich skali.
Pozdro, Burzama.
Jak ten produkt będzie ostrzejszy, to zostawiasz łapkę w górę. Smakowo te Lay'sy są chyba najlepsze i pod względem ostrości są ostrzejsze niż kabanosy. Daję tutaj 4 na 7. Teraz pora na Auchan, a tam stałem na dział z przekąskami i pokazały się one, krakersy pikantne. Byłem przekonany, że to najostrzejsze, ale przy kasie trafiłem na takisy. Takisy podtrzymują poziom 6.
$1000! Najostrzejszy japoński nóż!
No szybciej!
Okej, gotowe! Gotowe!
Tiki ma Wargulec. <laughs> Ja pierdolę, chciałem mieć w głowie przez jeden dzień
Rejestracyjnych oraz o lokalizacji pojazdu.
Yeah, but you just like smashed your car.
to co on, nie?
You are gushing blood from your.
Kuliziosa, dziękuję, słuchaj, przepraszam z tego się, że nie powinienem, ale ja go uwielbiam, nie?
Rejestracyjnych oraz o lokalizacji pojazdu.
Yeah, but you just like smashed your car. You are gushing blood from your forehead.
W trakcie krótkiego postoju przekazali wszystkie
Ja mogę, to jest jak z czarnoskóry. Czarnoskóry do czarnoskórego może powiedziałem Worda. Ja sam robię tiki oczami różne, mrugam, przewijam oczami, chruchlam, ruszam wargami. Ja mogę.
szczegóły funkcjonariuszom.
<laughs> Ja pierdolę. Już muszę to zakończyć. O kurwa, dobra. To aż mi kurwa serce stanęło.
Tacy motocykliści.
Ale siekiera.
Ale bym go tak.
Tylko to Millera.
Czy to ci się poza
Czy zastanawiałeś się kiedy... Piesek dostał
Tutaj ciężkie oskarżenia. Ja tu od paru lat jestem na kompanii i pierwszy raz słyszę, żeby ktoś
Years.
Co, że umowę na 5 lat mamy podpisać, żeby się z nim umawiał?
Where does he see himself in
Co, że umowę na 5 lat mamy podpisać, żeby się z nim umawiał?
On znika!
Where does he see himself in 5 years?
My tak, nie widać mnie.
Gdzie będziesz za 5 lat?
Za 5 lat?
Tak.
W UFC.
In UFC, Ultimate Fight Championship.
Where do you see yourself in 5 years?
Co, że umowę na 5 lat mamy podpisać, żeby się z nim umawiał?
Where does he see himself in 5 years?
Gdzie będziesz za 5 lat?
Za 5 lat?
Tak.
No tiki ma.
UFC.
In UFC, Ultimate Fight Championship.
Where do you see yourself in 5 years?
Co, że umowę na 5 lat mamy podpisać, żeby się z nim umawiał?
Wygląda jak pies?
Where does he see himself in 5 years?
Gdzie będziesz za 5 lat?
Za 5 lat?
Tak.
W UFC.
In UFC, Ultimate Fight Championship.
Where do you see
Jesteś tylko żałosnym popychadłem, więc tym razem nie zrobię ci krzywdy.
Spokojnie, ja tylko przekazuję wiadomość.
Ja pierdolę.
Jesteś tylko żałosnym popychadłem.
Ja pierdolę. Jak jest siekiera po angielsku? Szekera.
Ego, ale jesteś super, potem choć będziesz ze mną w związku.
Ale bym ją poruchał, ale bym ją
Dawid, ale ona nie jest Ale ona nie
Dawidku, ona ma...
To jest streamerka, poruchałbym ją.
Brzydka ona jest, brzydka.
Ale ona jest
Brzydka jest ładna. Ale bym ją...
Dawid, ona jest płaska, płaska.
Kurwa, nieładnie, nieładnie chłopaki mówią. Kasik jest fajna dziewczyna.
Dzień dobry, nazywam